Oglądać, jak będziecie wszystko wiedzieć. To jest kurwa wszystko logika, to jest logika zachowana.
Jak to nie ma sensu? Dla mnie jest sens.
Cicho!
Dla mnie jest sens w ogóle.
Cicho.
Cicho bądź, ty nie masz prawa.
Chciałem się przywitać z widzami na, na YouTubach. Cześć widzowie na YouTubach.
Nie no, to w takim razie, no to... To na złość teraz to ci, to ci nie obejrzymy, o.
Cześć wam ludzie.
Siema.
Nie chcesz pokazać, to...
No właśnie. No, jak ten, już powiem, a to ten film, który nam nie pokazałeś, a to stary, a to spierdalaj.
A, to ten, którego nam nie chciał pokazać.
A to nie obejrzę. Łapka w dół i wychodzę.
Czy to jest... Czy to...
<laughs>
<laughs>
Wow, ale mi przylagowało.
Nie, to jest przyspieszone, żeby nie było tego intra.
Młoty w ruch.
Tak, to jest...
To jest wersja bogata.
O kurde, to już się
Co
Attack by pushing
zaczyna.
to jest?
the... Musicie puszować tą kuleczkę.
O kurde, to jest ten. To, to jest to z
Nie!
Ale się odbiła ładnie.
tymi.
No tak, tylko że to jest inna wersja.
O, to trzeba wejść w to tylko.
Jezus, proszę nie zabijajcie mnie chwilą, muszę przyciszyć.
Ała!
Muszę przyciszyć.
Ała!
Nie ma, trzeba zabijać.
Nie.
No nie, umarłem już jako pierwszy.
Ale pozabijani. O skurwysyn!
Dobra, bo ja zapomniałem, że...
Zginąłem.
Bo to trzeba podejść, jak już się zatrzymało.
Oh yeah! Skasowany z miejsca.
No, jeszcze zginie, patrz, patrz.
Zabicie Flamy'ego.
O, o, ale Flamey. Flamey jest czer czerwony.
Nie, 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 nie.
<laughs> Jak spierdziela.
Bój!
O, pięknie.
Kasowany.
Co tu się dzieje? <laughs> Jeb, jak go zabił przypadkiem. Patrz, o, jeszcze Halstarda prawie skasował.
Flamey fart.
Ła!
<laughs>
Uwaga, uwaga, uwaga. Jak do tego dojść? Kurwa, no nie dało się. No nie dało się, ale dobrze jest.
O Boże.
Bardzo, bardzo ładnie. O nie, ta gra jest chora.
Flame. O co tu chodziło?
G G Flamey.
A co tu chodzi?
Jak mnie ktoś zabił już? To jest chamstwo!
No już mnie ktoś zabił, no. Trzeba się zestrzelić łuczniczką, goddammit.
A, jak tam wyciska ludzi.
Eee. Eee.
<laughs>
Ej, co jest?
Ja nie wiem, jakim cudem zginąłem.
What?
Ja mam cztery punkty, mam najmniej w grze. Jestem...
H S czytujesz.
On jest cheater.
O kurwa!
Cheater.
What?
O nie, tylko nie Tacen, serio. O nie.
O co tu chodzi?
Wow.
O, to to!
Kodo.
Oh shit, boys.
To co tu się robi?
Kodo? Jakie kodo? To, to, wychodzą, wychodzą żołnierze z tego, z, z baraków i musisz zrobić tak, żeby, żeby, żeby przeżyć jak najdłużej.
Dlaczego ja też stana dostałem?
<laughs> To się można zastanowić, no.
Ała, ty kutasie.
Nie chcę umierać!
No tam.
Jebana luchy! No i chuj.
Tak jest, broń mnie tacen, broń mnie tacen.
Brońcie mnie.
Tak jest, kurwa, macie mnie bronić.
No, gincie tam. Jeb, ktoś tam ginie, tacen. Ło, to nas na nas się rzuca!
Jezus Maria. O Jezus Maria.
Rest in peace.
O!
Jest, nie atakujcie mnie, tak, tak.
Kurwa, kto to był? Kto tam jakiś kurwa się cwany, cwany.
<laughs> Kutasy! <laughs> Wszystko na was idzie. O nie!
O!
No nie wierzę!
O!
Jakim cudem on tak wygrał?
Dobrze.
Ale frajernia.
A, wygrywa to.
Dobra. O co tu chodziło?
Press down arrow, okay, as fast as... Aha, dobra, okej.
Już?
Okay.
Hello, is it me you're looking for?
Eee, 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 najszybciej na świecie! Zaraz mi wybuchnie komputer!
Dlaczego ja się nie ruszam?
Który tak zapierdala tam?
Jest! O, tyle fapałem! Tyle fapałem! W końcu to się przyda! Jest!
Dobrze.
Nexos, jaki cool, fuck.
Ty, ej, zakręciło mi się aż w głowie i mi ręce chyba pękły.
Kto tam jeszcze jest?
Ja nie wiem, jak się steruje.
No, strzałka w dół klikasz, stary,
No w dół w strzałkę!
A w
Spamujesz!
maszujesz.
dół! O mój Boże!
<laughs> Nathan.
Patrz, nie zdążę, dziesięć sekund ma.
Ty, on stanął w miejscu, popatrz, jemu stanął.
Ej, stanąłem w miejscu, what the fuck?
Umarł, umarł. Aha, bo on kliknął w drugą stronę tego konia.
Zjebany koń! Jakiś
O
Brawo, Nathan.
ułom.
Boże.
Dzięki.
A w tym to by Slayprox wygrał.
O Boże. O Boże, to jest to.
Aha, dobra.
Co tu się robi?
Jedna, jedna osoba jest furbolgiem, trzeba zabijać pozostałe. Każdy critter, w którego się zamieniacie, ma specjalną tam umiejętność.
Mój krab nie ma umiejętności.
Dobra. O, koniec z wami. Zjedzony, Nexos zjedzony.
O nie.
O jest, żyje. Żyje.
What? Zginąłem? What the fuck?
No zajebał cię, no.
No gówno stary, no.
Yeah.
Pojawił się obok mojego ryja, bez sensu.
Pop, pop. Tym kurczakiem.
Ej, tutaj jest ten.
Pop, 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 pop.
Kurde.
Żabką.
Wiewiórczyk, patrz, jeb, jak go leje. Ugryz go. Ugryz go, kutas.
Tu?
Zamieniaj się, kurwa, w końcu, no chuja pana, ja ci, kurwa, zaraz dam za
Jeb, jak go zaatakuje.
Czemu ja Flamey znowu jestem?
Ugryz cię. Ugryz cię.
No.
A Flamey też się chyba,
O.
Teraz mnie chce dorwać, teraz mnie chce
nie?
O.
dorwać, nie!
Jak to działa, że, oni się, że wy
Tylko nie to.
Padniesz, nie?
się na zmianę, na zmianę się zamieniacie? Czemu tak?
Nie, to jest randomowo, wiesz, losowo.
Jest randomowo się, się zmienia.
Aha. To nie random. Bo to byłeś chyba dwa razy pod rząd, nie?
Ugryz mnie. No co za kutas? O ty.
What the fuck?
No i teraz cię kurwa mam. Pedale, ty mnie ugryzłeś.
<laughs> O Jezus, Jezus.
O, o, o!
<coughs> Patrzcie, żyję.
Tacen oczywiście za mną, ale kurczaczek jest szybszy.
Nie, kurwa!
Nie.
<laughs>
<laughs>
Ale fuksiarz.
No i zabi, no hajs, ty, kurde z ciebie.
O!
O, pudło!
No nie gadajcie.
O Boże.
To jest króliczki, to jest króliczki.
No, zginąłem niestety.
O, ciul.
Um, no to jak zwykle Bob Kebab.
Pokonani.
<laughs> Jesteś ke kebab pappa, stary.
Cichutko.
Jesteś kebab kappa.
No niestety.
Kebabpa, stary. Dwa kraby. O, uważajcie, uważaj, bo się może zamienić któryś z nich, stary. O, jaki fart! Żabą się zamienił i kurde teleportnął się.
O wow, wow.
O.
No i co? Aha, dobra, już myślałem.
Dobra, jest remis, dobrze jest.
Myślałem, że mnie sięgnął, kurde.
Kurde.
Zamyka tabelę na, na, na czele.
Cichutko.
Uwaga, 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 kto jest mądry?
Sentry.
Ale kozaki, patrzcie się, jaki tacen kozak.
Co tu trzeba robić?
O kur...
O kurwa, zginąłem.
Trzeba przejść tak, żeby nie zrobić sobie krzywdy.
No co ty gadasz?
No.
Ej, co jest? Sięgnął mnie. Oj Boże.
Sięgnął mnie.
One się ruszają, czy nie?
Nie.
No zajebiście.
O. <laughs>
A, bo tu można sentry, trap sentry, aha.
Tak, ten ty trapsy się skanuje i się przechodzi dalej.
No, gdzie jesteś?
Zapomniałem, kurde. No nie wierzę.
To co, jedziesz do sklepu, czy nie?
Siedzieć, kurwa, dwa.
No a ci dwaj co?
Coś gadają tutaj.
A delicja? Delikatesy?
Słuchają na live, co mają robić, a nie.
No. Der Alpha zasubskrybował. What? Der Alpha!
Brawo, tacen.
Kurde. Dziękuję ci, Der Alpha, za suba. Witam cię ponownie, kurde, w naszych progach.
O jebi, kurwa, pozabijali.
Cześć! Sub hype! <laughs> Kanapeczka, to Der Alpha jest przecież. Cześć. Alfiaczek wrócił. No, no i on powinien biec przecież.
No trochę.
No nie, właśnie ciekawi mnie, to jest chyba coś popsute, bo one, one powinny rozwalać, nie?
To sentry, sentry trap rzucasz, tak, i one się rzucają na, to, na niego, tak? No i tak, wtedy przebiegasz, no
Wtedy musisz przebiegać, nie?
W dalszym ciągu wygrywam, no to jest okej.
ja zapomniałem. O kurde, to jest...
O kurwa, to jest dobre. Stay on the blight. Musicie zostawać na terenie zakażonym.
Ej, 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 musicie zostać na terenie zakażonym.
Może nie.
O, o, idzie, idzie, idzie.
Uh, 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 uh.
Wow.
Opa.
Uther staff.
No nie wiem, jak chcesz.
Przypominam, że swoich zmarłych kolegów też możecie jeść.
O Jezus.
<laughs> No musicie zjadać swoich zmarłych kolegów.
O shit.
Shit, on tu podchodzi.
Co?
Nie! Nie, nie!
Ja gram z ośmioma ludźmi i gadam z nimi na teście.
Lol.
Dobra, ja, ja se skonsumuję ciało mojego kolegi. Jep, nie ma Flamey, spierdala, ja go już zjadłem.
Pierdalaj, stary.
Ja go już zjadłem.
Pedale.
Nie, ja chcę.
O, patrz, patrz, zamień ich tam.
Ja chcę.
Co robi ich?
Patrz.
Nie.
Co za O!
Dobrze, dobrze, dobrze.
<laughs> Patrz, kurda, co się stało?
O, fuck, dobrze.
Ej, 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 ej.
Mam ostatniego.
Oh shit.
Ej, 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 żeby nas nie porobił.
Ej, no, Ostatni.
O kurwa! O ja cię pierdyle.
O, następny flame mi odpada.
Ale, ale gdzie, ale ten, ten nasz ten.
Dlaczego?
Jest, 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 ja go zjem, ja go zjem, jest, zjadłem go, mniam, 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 dobry Flamey.
Dlaczego?
Dobry Flamey. Tacen jak pobiegł, kurde, ale ma tam ciałko.
Ale chyba więcej guli może zjadać ciało naraz, nie? I tak.
Nie, tylko jeden może zjadać.
Tylko jeden?
Dobrze, patrzcie. Kurde, utrzymuje się tutaj.
O.
No i z Tacenem zostaliśmy. O, ja pieprzę, ale teraz, teraz zostaniemy udupieni.
No i do Boba.
Coś czuję.
<laughs>
O, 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 o.
To jest Nexos.
Nexos.
Jest!
O, patrz, robi szukał.
Jest, złapałem się!
Zaraz.
Jak oszukał grę.
Ej, nie jest kurde na zarażonym.
To jest haks.
Patrz, patrz, przychodzi do nich teraz.
Jestem. O nie!
Report.
No i przyszedł i rzucił od razu pod nas. Ale kutasiarskie, przecież to nie powinno tak robić.
Nie powinno tak właśnie robić.
Co to jest?
Co to jest?
Reach the end, but defend when you have to press D to defend, okej.
Bronić się! Ich strzały nic nam nie zrobią!
Tak jest, biegnijcie.
No kurwa, dlaczego ja? What the fuck? Po raz kolejny ja zginąłem na początku.
Tak jest, kurwa, bierzcie wszystko za mnie. Bierzcie, kurwa, wszystko za mnie.
O wow.
O kurwa, prosto dostałem w ryj.
O.
Serio?
Tak ma być. Do widzenia, Flamey. Do widzenia. Dobranoc.
No nie zginąłem! Przed samym końcem zginąłem!
O mój Boże.
O, do kurwy nędzy.
Kto wygrał?
Nie mam pojęcia.
Ja.
Czasem.
No nie, przed samym końcem zginąłem.
Yeah, kurwa.
Ja bym to wygrał, kurde.
Jebał
Uwaga, teraz gry do wyboru.
Ty, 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 ty. No, to jest ta zajebista wersja.
Osani wybiera.
To są wszystkie gry. <laughs>
Dobra, random, random. Czekaj, da się mu napisać?
Eee, zaraz mu powiem, co jest fajne. Niech weźmie Archimonda.
To było to z pisaniem?
No.
Nie, zjebane.
Albo, albo z klikaniem, to jest było zajebiste, stary.
Nie, nie, ja nie chcę tego pisania durnego. Eee, ty, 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 ty.
A Salamandra. Czerwona jaszczurka.
Który to Archimond? O Boże. Nie, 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 to się nie dzieje. Ta muza. Wziął jaszczurkę.
To się nie dzieje.
Salamander. Co to było z tymi salamandrami?
To najlepsza gra na świecie.
Co to jest? Co to się dzieje tutaj?
Macie pod e, S umiejętność, która wystrzeliwuje fireballa przeciwnika.
No.
O lol! O Boże, gdzie to poleciało? Jezus. O wow. O? Co ja trafiłem?
What the fuck? Co to miało być? Jakie gówno?
O co chodzi? No co za, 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 no.
Ale H S po kurwa gromił tutaj wszystkich.
O.
Nie no, H S stał, kurde, z dupy.
Ja nie wiem, o co chodzi, bo to, bo to powinno lecieć.
Właśnie, no widzisz, tu się czasami zatrzymuje.
No właśnie, dlatego też tak mówię.
Nie leci.
O, patrz, poleciał chwilę, ale nie leci.
Muszę o, o coś kurde zachwycić tam.
O,
O, o, o.
A S S!
o, o, ale...
O Jezus!
No nie wierzę, przeżył to.
Kurde, ale fuksiarz! Nie wierzę, H S.
Lol.
Podpalił go.
Porobił go!
No nie wierzę, jakim cudem, jak on to robi, to na farcie wszystko jedzie.
Tam jesteś na farcie.
Eee.
<laughs> Oj.
Oj, no i dostał, kurde.
O, mi się wydaje, że
Dostał, kurde, leszczyk.
Rozłożony.
Nathan dostanie teraz bułkę.
Dobrze.
<laughs> Ale cera masz stary jak w C S-ie, kurde.
Cichutko, bo ja nie wiem.
<laughs>
<laughs> Co za fiutek.
O, o, po dupie
O, stary, dostałeś.
O, nie ma, nie ma.
mu podpalił mu troszeczkę.
Róg ci się pali, stary, róg ci się pali, Nathan, co ci jest?
Odbyt.
No i co to jest, stary, zaraz będzie koniec gry.
Jak się celuje?
O.
Kurwa.
Ale jesteś porobiony jak gówno.
Przegrałeś, bo nie umiałeś celować, stary. <laughs>
Stary, ale patrz, ile masz punktów, leszczu.
Random, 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 niech wybiera random.
Krótko.
<laughs>
<laughs>
Random, zobaczymy, co nam wybierze. Co to było? Click sludges to create your own pl-
Aha.
Aha, dobra.
What the fuck? Co to się dzieje?
Ja nie...
Musicie klikać sludge, te, te, które są neutralne.
A jakie są neutralne?
No właśnie, dobre pytanie.
Brązowe, brązowe, te Uther stuff.
A lewym czy prawym?
No, ja tego nie rozumiem. Nie, nie...
Serio? Aż tyle tylko miałem?
O, siedemnaście.
Ej, wygrałem!
Nexos.
<laughs> Ja nie wiem, jak ja to zrobiłem.
Pop.
Klikałem jak popierdolę.
<laughs>
Ale ze mnie kloc, wygrałem, no nie wiem jakim cudem. Klikałem we wszystkie brązowe.
No, dawaj następnego randoma. A jedziesz.
Random, random, random.
Debilna gierka.
<laughs> Zajebiste, słabe to było, super to było.
<laughs> Bo wygrałeś.
Śmiech jak hamujący tramwaj.
Dokładnie.
Masz śmiech jak hamujący tramwaj.
Co tu się robi?
I co?
A po pięciu sekundach trzeba, trzeba, on ci pokazuje
Aha, dobra, czyli po pięciu sekundach.
Aha.
Osoba z najgorszym czasem chyba przegrywa czy
po ilu... Po...
Okej, to się, to się, to się lewym przyciskało, okej, nie prawym.
coś.
Spoko.
No, ja, ja dlatego przegrałem, bo, bo kliknąłem prawym, a nie lewym. A to było durne.
Znaczy ja nie wiedziałem, w którym momencie to się zaczęło liczyć i to było głupie.
Nie, tam było begin, zaczynało się.
A.
Kurde, jakbym teraz rozumiał, to bym ten ogarnął.
Super gierka.
No, stary.
Ale uper, u, to było uper tarty, to było chujowe.
Party, ziom.
<laughs>
Uter tarty, stary. Jeb wziął całą armię.
Co to się dzieje na tej mapce?
Co on zrobił? What?
Uter tarty, stary. Nexos Master of Warcraft trzy.
Poprzestawiam.
No kurde, Der Alpha właśnie przyszedł.
Migrację zrobił.
Der Alpha robi, robi mapki do tego.
What? Co to?
Nie marnuję zaklęć tak, na byle co. Rozumiem.
No i co?
What the fuck?
<laughs>
Co to ma być?
To ja już pójdę.
Bije mi jakiś koleś, a mam budować dom.
Wszystkich bije.
Tak,
Dobrze, czy ktoś tu coś kombinuje, czy...
O co chodzi? To ja już pójdę.
Ludzie mi giną. I nic nie buduję.
No mi też.
Tu się budowla... Aha, i budowlę mogą też niszczyć, ale jaja, dobra. Czyli trzeba, trzeba wiedzieć mniej więcej ile...
Nikogo innego?
Ile co?
To ja już pójdę. Dobrze.
Zajebał mi budowlę.
E, znaleźć dobry, dobry balans między tym, ile ci zabija, a ile, ile jeszcze może przetrwać. Jest! Dałem radę. Dałem radę wybudować.
No nie dałem.
Widzisz, H S, budujesz, ale ci atakuje budynek.
Nie ogarnąłem ro ro rotacji.
Musiałeś się wystawić jedną jednostką, wiesz?
E, ro rotacji nie ogarnąłem właśnie.
Aha, czyli żeby...
Trzeba rotację ogarnąć.
Aha, żeby budowniczego tam wysłać na, na to.
Nie. Tak, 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 tak. Jeden chociaż budowniczy, trzeba było rotację zrobić.
Dobra.
No, ale to było...
Mhm.
Nie ogarnąłem właśnie.
Mikrowanie, kurwa.
Słabe kappa.
Dobre
Słabe kapa.
Trzeba było podsy podsyłać jednego i wysyłać drugiego.
było, dobre było. Trzeba było szybko rozkminić.
<laughs> Hej, Adrian.
O, kurwa, mama!
<laughs>
O co tu chodzi?
Tu trzeba zbierać taki krzak, krzak się w tym, tym, tym Pac-Manie znajdzie taki.
No, bro sweet.
O, jest na dole krzaczek nawet jest.
Zbroż sweet, coś tam, jakieś tam.
Kurwa, wziął to, wziął to już.
Dziękuję bardzo, do widzenia. Leszczyki.
No i dziękuję bardzo chyba też. Nie, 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 nie. Shimmerweed, jest! Udało się. Zrobiłem to. Trzeci chyba byłem. Yeah!
Tam się zablokował ten jeden tauren, cholera jasna.
Co te gierki w ogóle? Co to ma być?
Patrz, patrz, patrz. No i stary wygrał.
Dobrze.
Wygrał.
A Flamey też, kurde.
Sześć punktów, sześć punktów.
No, Natan na farcie.
Czwarty.
Trze trzeci byłem, trzeci byłem.
No na farcie jest chyba ty.
Słabe to było, kappa.
Stary, utartarty i tyle wam powiem.
<laughs>
<laughs>
Jeb, co on atakuje swoich? What on gry niszczy, patrzcie.
Utertarty.
Ubertarty, stary.
What? Co to?
O kurde, to jest licytacja. Osoba z najmniejszą ilością kasy, która da na rundę, e, przegrywa.
O co tu chodziło?
No przed chwilą się wytłumaczyłem.
A ile mamy golda po ten? Normalnie? sto golda, tak?
Dobra, jeszcze raz zaryzykuję to. Zaryzykuję, kurde, to jest ryzyko, jak nie wiem co. Ostatnim razem tak zaryzykowałem i... Kto zapłacił najmniej? H S, tylko.
<laughs> Poskąpił! Skąpiradło jebane!
Jak skąpi.
O. <laughs> No i wyszedłem na Żyda teraz.
Na Żyda, dał mu tylko dwa golda.
Uwaga, uwaga, uwaga.
Już można płacić?
Tak.
Tak. Dobra, ja już więcej nie daję, kurwa. Albo nie, jeszcze dodam. Kurwa, jeszcze dodam, jeszcze dodam, kurwa, nie mogę.
No ej, ja się trochę boję, że za mało dałem.
Ja też. Na pewno ja będę.
Nexos, Nexos!
Nexus tylko dziewięć.
Dziewięć, kurwa!
No zaraz wy nie będziecie mieli nic, kurwa, kutasy. No chciałem... A, a ile wydaliście? Załóż się z dziesięć ktoś dał, albo jedenaście. Kurde, no poskąpiłem.
<laughs>
No co, no jestem Żydem, no nie lubię wydawać kasy, no. <laughs> Cześć Patrol, siemanko.
O kurwa, o kurwa, będę teraz ja będę Żydem, ja będę Żydem.
Ty, ty.
Skurwa!
Oszczę...
Oj.
Oszczędny jak mamy. Patrz, dziewięć zapłacił kutas.
A to jest dobra gierka, naprawdę jest dobra, kurwa, to jest na takie, wiecie, mind gamesy.
To jest presję można tam niezłą wy, wy ten...
No.
Najlepszy hajs, dał dwa golda i kurwa <laughs> na początku. <laughs> Kiślu, kiślu. <laughs> Czy będzie Werewolf Transylwania? Prawdopodobnie pogramy sobie. Nie wiem, jak tam chłopaki chcą. Ja sobie pograł, bo ostatnio fajnie się bawiłem.
Dobra, ja padam teraz.
Jakubek nie ma suba.
Uwaga, kto będzie, kto będzie Żydem?
Ja teraz padnę.
Wydał wszystko.
O.
No właśnie, bo Nathan dawał wszystko i teraz nie, ma, nie miałeś golda już, nie, kutasie?
No nie miałem, ale stary, i tak byłem lepszy od was.
Ale z ciebie kutas. Trzeba mikrować nieźle.
<laughs> Ta, co już
Ale stary.
Siema, Detrox.
niczego nie ma, patrz. A co już kurwa grosze tylko daje.
No.
To już ludzi w chuja robić, kurde, że można pojedynczo, że niby więcej dajesz, nie?
No, najwię najwięcej, najlepiej dawać na samym początku dużo tym, tym.
No, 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 no.
Yy, po jeden po prostu. Wiesz, wywierasz presję. Ech, zobaczymy, kto teraz poskąpił, skąpi radło.
A ten czternaście, what the fuck?
O.
No oni jeszcze kasy mieli.
Around of... O, no to teraz oni będą się bić o resztkę. Teraz to, to będą resztki. Kto ma więcej kasy mu zostało.
No, jestem ciekaw. A tu stówę, <laughs> co?
What? I koniec.
Patrz, jak kurde cisną, patrzcie się.
Płacą, płacą jeszcze. O kurde, to ile oni tam? Oni musieli idealnie co do, co do tego, co do kurwa grosza.
Tamten rzuca. O, przegrałem.
No, już koniec, kurde, zobacz. To on co, co do grosza musiał ten, został mi dwadzieścia.
dwadzieścia pięć hajsu, ale jaja.
A to Tacen, prawda? Nie, ale Tacen nie żyje.
I boom.
dziesięć gold.
<laughs> Mi zostało dziewięćdziesiąt osiem, tak? Więc...
Boom.
Ograł wszystkich, nice.
Nieźle, to on musiał co do grosza wszystko w ten.
No. A czy no, dużo, dużo naprawdę pierwsza, pierwsza osoba, która ginie, ma decydujący ten.
dwadzieścia zapłacił. What? Um, wow. Oni grają w Warcrafta trzy? Nie, to jest ten, to jest StarCraft, nie widzisz? To jest Warcraft, tak, tylko że gram w te mody przeróżne.
Wiem, że w Baldur's Gate'a gramy. Damn it.
O co tu chodziło?
O, blinkowanie się niedźwiedziem.
Co to?
Ile tam cooldownu?
Co robimy tutaj?
Ile tam cooldownu?
Jaki jest blink? Pod jakim?
Co?
T?
Co?
Oj, Flamey. Wow.
Jest! Jest! Jest!
What?
Rozjebałem was, kutasy!
Zabiło mnie, naciskałem te, ale nic się nie stało.
Rozwaliłem was.
O shit!
Proszę bardzo.
No i Flamey piąteczka, stary, dwójkę tutaj.
Nie, ty nie, ty nie jesteś.
Stary, piąteczka, w dwójkę, byłem pierwszy.
Nie wiedziałem, o co chodzi.
Ej, ten jeden niedźwiedź się zbugował. A bo one się chyba wyłączają, po, one się chyba się wyłączają po chwili.
O, siadł sobie.
No to nieźle was rozwaliłem. Thanks for playing.
Thanks for playing.
No i rozwaleni, kurde, rozwaleni.
Dobrze.
G G.
Easy, halo jesteś?
<laughs>
Bo już next.
Nie ma mnie.
No to sorry.
Chyba.
O, to nara.
To nie zagramy, no to na razie.
A już masz? Ogarnąłeś tego?
No.
Zajebiście.
Co to było?
Ta, ta,
Co ci
I co to było
ta, ta,
się tam działo?
właśnie?
ten tacen ci pomógł?
Jestem ciekawy.
Eee, szczerze?
Nie wiem.
Mhm.
<laughs>